Dziedziczenie ustawowe to jest tak zwany wypadek przy pracy, czyli jeśli nie zrobimy nic, to wtedy faktycznie zachodzi dziedziczenie ustawowe. Zawsze tak przykład lubię powtarzać. Mamy męża, mamy żonę, mamy dwójkę małoletnich dzieci. Jedno z małżonków umiera i kto dziedziczy? I jak może się domyślić, standardowo odpowiedź: dziedziczy żona i dzieci. To jest największa wada dziedziczenia ustawowego. Przede wszystkim dziedziczymy udziały. Czy nie to, że mamy trójkę spadkobierców, mamy trzy osoby i mamy trzy mieszkania, to każdy z nich dostanie po jednym mieszkaniu. Nie, w dziedziczeniu ustawowym każdy z nich jest właścicielem po jednej trzeciej każdej nieruchomości, każdego udziału, każdej akcji, każdego jednego pojedynczego pieniążka. To jest duży problem, bo pojawiają się kłótnie. Ten chce sprzedać, ten chce wynająć, ten chce to dla siebie do zamieszkania. Mamy duży problem. Dopóki nie dojdzie do działu spadku, który może trwać latami, mamy kłótnie rodzinne w zawieszeniu od razu, tak? Bo każdy chce coś innego. Więc to jest tragedia dla firm, dla rodziny, dla wszystkich. Mamy związki partnerskie. W dziedziczeniu ustawowym te osoby są pomijane. Możemy mieszkać ze sobą dwadzieścia lat, budować wspólny majątek, wychowywać dzieci wspólne, być może nawet niewspólne, a nagle pstryk i ta osoba, która mieszkała z nami prawie całe nasze dorosłe życie, nie ma nic. Więc to są te największe wady dziedziczenia ustawowego. Zostawienie czegoś przypadkowi jest bardzo, ale to bardzo złym pomysłem.